Drogie dzieci, usiądźcie sobie wygodnie, możecie się położyć, zamknąć oczy. Już niedługo będą wakacje. Pomyślcie, jakie przygody mogą Was spotkać, kiedy będziecie odpoczywać w cieniu drzew. Czeresienka. Dzieci były zmęczone upałem. Najedzone po uszy odpoczywały za domem Alicji, kryjąc się w cieniu czereśni. Jestem wykończony! Nawet nie mam siły wstać, żeby nazrywać czereśni, marudził Maciek, wyciągając w górę opalone ręce. Może same spadną, rozmarzył się Kuba, zastygając w identycznej pozie. Otwieram buzię i czekam. Maja przyłączyła się do chłopców, wpatrując się w dojrzałe owoce. Ha, ha, ha! Roześmiała się Laura. Co za lenie! Zanim cokolwiek spadnie, minie połowa lata. Resztę zjedzą ptaki. I tyle będzie z waszej czereśniowej uczty. Dziewczynka podniosła się, zachęcona okrzykami małych leniuchów, i sięgnęła po owoce. Zrywała je i podawała przyjaciołom, ale miała wrażenie, jakby ktoś je przytrzymywał, żeby nie mogła ich dosięgnąć. Czuła, jakby ktoś odsuwał od niej gałęzie. Laura wsunęła do ust kolejną przepyszną czereśnię i zamarła na chwilę. Wpatrywała się w drzewo, teraz jakby zupełnie nieruchome i zastygłe. Lauro, no Lauro! Wołały leniuszki, wyciągając ręce po kolejne pyszności. Cicho! Zganiła ich dziewczynka, wciąż obserwując drzewo, wyglądające teraz najnormalniej w świecie. Lauro! Pokrzykiwała Maja. Pospiesz się, bo już prawie wszystko zjedliśmy. No dobrze, dobrze, burknęła Laura, sięgając po najbliższe czereśnie. I wtedy poczuła czyjś dotyk. Czyjeś ręce odsuwały ją od kolejnych czereśni. A po chwili cała czwórka usłyszała cichutki płacz dochodzący z pnia drzewa. Laura odskoczyła od niego jak oparzona. Dzieci były trochę przestraszone, siedziały cicho i bały się poruszyć. Jednak Maja nie wytrzymała długo. Powoli obeszła całą czereśnię, opukując ją i raz po raz przykładając uszy do bielonego pnia. Nic jednak nie znalazła, co ją jeszcze bardziej zdenerwowało.
Hej, ty, płaczku, gdzie jesteś? Dlaczego się smucisz? Zawołała. Po chwili z pomiędzy liści wyłoniła się śliczna, nieduża, biała postać. To ja płaczę, bo... Dziewczynka nie była w stanie nic więcej powiedzieć. Usiadła na trawie obok Kuby i Maćka. Zalewała się łzami, raz po raz wygładzając delikatną, jasnoróżową suknię. Jeśli nie powiesz nam, dlaczego płaczesz, nie będziemy mogli ci pomóc. Laura uścisnęła delikatną dłoń dziewczynki. I kim ty właściwie jesteś? Zapytała po chwili. Ja jestem czereśniową wróżką, wychlipała dziewczynka. Możecie mnie nazywać Czeresienką. Dzieci otoczyły Czeresienkę i popatrzyły na nią z troską. Dlaczego płakałaś? Dopytywała Laura. Płakałam, bo co roku jest to samo. Zawsze ktoś przychodzi i zjada moje owoce. Ale przecież jest, jest ich dużo. Wystarczy dla wszystkich. Zdumiony Kuba zerkał na gałęzie uginające się pod ciężarem owoców. Dużo? Jak to dużo? Zdziwiła się Czeresienka. To, to przecież jest nic! A w dodatku muszę ich wciąż pilnować! Złościła się wróżka. Też mi coś! Dużo! Wykrzykiwała coraz bardziej rozzłoszczona. Już nie wyglądała tak ładnie, gdy z oczu sypały się jej iskry. Chytrus, sknera! Zawołała Maja. I co zrobisz z tyloma owocami? Zjesz je wszystkie? Chyba by pękła! Zawtórował jej Maciek. Uspokójcie się! Laura próbowała ich pogodzić. Wysłuchajmy Czeresienki do końca. Czego tu słuchać? Kuba otrzepał spodenki. Niech sobie sama je czereśnie. Laura nie wiedziała, co zrobić. Czy pobiec za przyjaciółmi, czy zostać z Czeresienką. Na szczęście wróżka zawołała. Zostańcie! Proszę! Bardzo was przepraszam, ale zrozumcie. To jest moje królestwo i jego skarby, a wszyscy chcą mi je odebrać. I ptaki, i ludzie.
Dzieci postanowiły wrócić i porozmawiać z Czeresienką. Powinnaś się cieszyć, że ptaki zjadają twoje owoce. Dzięki nim wyrastają nowe drzewka, tłumaczyła jej Laura. A na nich owoce, którymi można się częstować, dodał Maciek. My też nie zjemy ci wszystkiego, odezwała się Maja. Trochę poskubiemy to tu, to tam. Naprawdę dla wszystkich starczy. Dla ciebie też. Macie rację. Powinnam być wam wdzięczna. Zawstydzona Czeresienka spojrzała na stojące przed nią dzieci. Ty nam, a my tobie. Maja podskoczyła do najbliższego owocu. Mniam, pycha! Czeresienka odwzajemniła jej uśmiech. Chyba trochę przesadziłam. Jeszcze raz przepraszam. Jedzcie, dla wszystkich wystarczy. Na pewno! Maja wystrzeliła pestkę w pobliskie zarośla. A teraz powiedz mi, jak ci się udało wejść tak wysoko? Jestem przecież czereśniową wróżką, roześmiała się Czeresienka. Po chwili wszyscy siedzieli na najwyższej gałęzi, objadając się najlepszymi na świecie czereśniami. A do uczty dołączyło kilka szpaków. Wiecie co? Zawołała Czeresienka. Przyjemniej jest się dzielić owocami, niż zjeść je wszystkie samemu. Koniec.